Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Tym razem będzie nowa kategoria w postaci ostrzeżeń. Jest to sugestia jednej z osób, która tutaj ogląda. Bardzo dziękuję za nią. Dziękuję także za to, że jesteście, za subskrypcję kanału i za cudowne komentarze. A jakie tutaj aspekty się pojawią? I już Wam mówię. Single dwójeczka denarów, osoby zajęte pięć buław. Szukamy pracy pieniędzy, mamy wisielca, mamy pracę słońce, e, finanse siedem buław, totolotek gry losowe królowa denarów, e, seniorzy mają dziewięć denarów, e, zdrowie królowa mieczy, e, ostrzeżenia giermek e, tutaj denarów, no i gwiazda na podróże, tak? Jeżeli pytamy, czy jest to dobry czas na podróże, piękna karta, myślę, że będziecie usatysfakcjonowani. No i zaczynamy tutaj od singli, którzy mają kartę chwiejności, takiego rozjechania, troszeczkę łapania różnych opcji i też żonglowania na przykład między dwoma światami, dwiema osobami, dwiema możliwościami. E, raczej będzie to czas takiego brylowania między relacjami niż dokonywania wyborów, takie łączenie czy chwytanie kilka srok za ogon. Pięć buław dla osób, które mają tutaj kogoś, to karta konfliktów, zmagań i niestety takiej szarpaniny. No tutaj nawet na samej karcie mamy, że, że osoby, że dużo tych osób, tak, zamieszanie, agresja. E, możemy nie być sami w relacji lub nasza relacja będzie wciągana w coś, tak czy owak, no nie będzie to przyjemny czas, to też konflikty wewnętrzne, jak i zewnętrzne jednocześnie. Szukamy pracy i mamy wisielca, no tutaj wisielec mówi, że będzie zastój, stan zawieszenia, przewrócenie światła do góry nogami. No nie jest to do końca dobra karta, no bo ona no nie przynosi tego su- sukcesu od razu, tak? No, jeśli pytamy, czy to będzie dobry tydzień na znalezienie pracy, nie, bo coś się zmieni na tyle, że przewróci nasz światopogląd do góry nogami, no i to coś nie dojdzie do skutku, na pewno nie teraz. Mamy pracę tutaj z kolei słońce, a więc powodzenie, szczęście, sukces, awans, podwyżka energetyczna. Może być też e, e, jakaś pochwała, która wpłynie bardzo pozytywnie na nasze, e, na naszą przyszłość. Też zabłyśniemy w otoczeniu, bo to karta lwa, więc pokazujmy się, wykażmy, bądźmy liderami.
Finanse. Hmm, siedem buław i tutaj królowa denarów na gry losowe. W grach losowych kobieta się pokazuje. Możemy grać wtedy, kiedy kobieta jest w punkcie na przykład lotto, może być krupierem, no nie wiem, cokolwiek wiąże się, wiąże się z kobietą, tak? Z jakiegoś powodu ona może tutaj odegrać pozytywną rolę. No i karta ogólnie pragmatycznego myślenia, które przynosi pewne zyski, natomiast finanse i tak będą wymagały od Was ciągłej walki, tak więc jakby gry losowe są osobno, a same finanse będą dla nas trudnym zmaganiem. Seniorzy mają dziewięć denarów, karta obfitości finansowego dobrobytów, przypływów, jakichś spraw w ogóle finansowych, które trzeba załatwić, ale też karta asertywności, nie dajcie się, kochani, wykorzystywać lub bierzcie to, co wasze, bo to jest karta komfortu, dbania o własną wygodę i zajęcia się sobą, swoimi sprawami dla własnego dobra, zdrowy egoizm. Zdrowie. Królowa mieczy. Królowa mieczy to karta zabiegów, operacji, nieprzyjemnych wiadomości, spotkanie też się z osobą, która jest surowa, oschła i która w sposób taki dosadny przekazuje właśnie informacje. Tutaj uważajmy na oczy, układ oddechowy, ręce, ostre narzędzia niestety generalnie. Karta jakichś kroplówek, zastrzyków, terapii, no i takich bolesnych czasem zdarzeń, niestety związanych właśnie z igłą. No i tutaj też aspekt oczywiście gardła, układu oddechowego, no jako tego, który może sprawiać pewnego rodzaju trudności. My sami możemy też bardzo surowo lub zbyt krytycznie podchodzić do siebie. Przy czym karta ostrzega. A w ogóle karta ostrzeżenia, jeśli chodzi o ogólne aspekty, to giermek denarów. Giermek denarów, specyficzna karta, no bo on, giermek to jest, jak każda karta, karta nauki, ostrzega nas przed jakąś nauką, być może czegoś się nie będziemy chcieli nauczyć, tak, bo czasami tak jest. Ostrzeżenie przed młodymi, pragmatycznymi osobami, które mogą nas hamować, bo giermek, ten giermek jest taki poukładany, tak na przykład, a, a tutaj to może być hamulcem dla nas w pewnym sensie i ostrzeżenie to może też się wiązać z tym, że nie możemy zbyt szybko do czegoś podchodzić, zbyt raptownie w jakimś sensie, bo tutaj jest, to jest karta schematów moim zdaniem, to jest, to jest karta i powolnego, tak jakby i karta początków, musimy też uważać na jakieś początki, cokolwiek to będzie znaczyło, bo wszystkiego nie wiemy, tak? No właśnie, karta nauki, wszystkiego nie wiemy i ten początek, czy jakikolwiek początek musimy mieć na względzie, że musimy się tego czegoś uczyć i że nie mamy wie- dostatecznej wiedzy na jakiś temat.
No i tutaj, czy dobry aspekt tego tygodnia jest na podróży? Gwiazda? Tak, spełnienie marzeń. Jeżeli marzymy o jakiejś cudownej ofercie, wspaniałej podróży, wojażach, które na przykład wcześniej nie dochodziły do skutku, może warto teraz zadziałać, bo gwiazda spełnia oczekiwania, a więc tak, jak najbardziej będzie fajnie. I tego Wam życzę, pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Spójrzmy na podstawowe aspekty, które Was tutaj żywo interesują. Będzie dodany aspekt, znaczy zamieniony, dodany aspekt ostrzeżeń. Ktoś tutaj mi zasugerował, bardzo dziękuję za tę energię, dziękuję za komentarze, no i za subskrypcję kanału. Jest mi jak zwykle miło, fajnie, przyjemnie. A jakie karty? Patrzymy, co tam dla singli. Władca, osoby zajęte siedem denarów, osoby szukające pracy, król denarów, e, praca, czyli mamy pracę pięć denarów, e, finanse, rycerz buław, e, gry losowe, hazardowe, wędrowiec, e, seniorzy dziewięć, dziewięć, dziewięć buław, e, tak, e, zdrowie pięć mieczy, e, ostrzeżenie siedem pucharów tutaj i czy to dobry czas na podróże, cztery puchary. Bardzo dobry aspekt, chociaż będzie to przewrotne. Dlaczego powiem za chwilę. Mamy oczywiście władcę, kartę dominacyjną dla nas singli, a więc może dochodzić do konfliktu władzy, przepychanki, możemy spotykać, spotykać silne, charyzmatyczne osoby, które mogą się też rządzić w naszym życiu lub próbować je ustawiać po swojemu. No i my też możemy bardzo narzucać pewne rzeczy. To może komplikować tutaj dialog. Z jednej strony szansa na poznanie kogoś ciekawego, tak, a z drugiej strony szansa na konflikt i problemy na tle władzy także. Mamy kogoś, mamy siedem denarów i jest to karta zwłoki, karta mówiąca, że i ostrzegająca jednocześnie przed tym, że to, co zasiejemy, to zbierzemy, a więc tutaj w relacjach takich miłosnych powinniśmy być cierpliwi i dbać o wszelkie szczegóły. Także finanse mogą przeszkadzać nam z jakiegoś powodu, by ta relacja na przykład mogła dobrze funkcjonować. Zwróćmy też uwagę niestety na własną sceptyczną stronę lub sceptyczny wpływ kobiety, na przykład kobiety matki, teściowej, kogoś z otoczenia, kto także będzie spowalniał naszą relację czy nasze układy.
E, król denarowy na finanse, w sensie na pracę, na, na te aspekty, jak szukamy, tak? E, jest dobrą kartą, bo to jest poznanie jakiegoś mężczyzny silnego, zamożnego, który może nas zaprosić do współpracy. Może być to początkowo trochę wyrachowana, e, wygodnicka jakby oferta, ale mamy szansę na coś konkretnego i na wzrost w tej materii. Natomiast ci, co mają pracę, muszą uważać, bo mają piąteczkę denarów, czyli karta niestety jakiejś straty, strata czasu, strata godzin, strata jakichś obowiązków, strata pozycji, strata na przykład wynagrodzeniu w takiej kontekście ogólnym, no jakaś strata, tak? Ale też to strata, którą można wyrównać, a więc możemy stracić coś, ale zyskać, jeśli odpowiednio do tego podejdziemy. E, finanse, ruch, bo mamy rycerza buław i wędrowiec na gry losowe. W grach losowych ten wędrowiec to jest taki lekki, on taki jest, a to puszczę sobie tak kupon, a to tam postawię na tą liczbę, albo a to tak lekko, lekki, on jest taki beztroski, zabawowy, ale ten pieniądz będzie tutaj spontanicznie do nas przychodził, co oznacza, że nie jest to karta stałości, raczej mogą być przypływy, odpływy, choć nie jakieś straszne też jakieś rozłamowe kwestie, tylko że ten pieniądz ciągle będzie w ruchu, w ruchu, w ruchu i może też wiązać się z podróżą lub z kontaktem z daleka. E, z kolei seniorzy mają dziewiąteczkę buław, karta rozdrażnienia, karta ograniczeń, blokad i ciężkich relacji z mężczyznami lub przez, przez mężczyznę, obrażanie się, odwracanie. Wy też możecie tacy, tacy być drażliwi, przemęczenie obowiązkami, pracą, jakimiś sytuacjami, życiem, trudności. No i tutaj w ogóle jakby pewne rzeczy będą szły, no, jak po grudzie, ale też nie bierzmy więcej e, pewnych e, jakichś takich obowiązków na plecy, bo to już nas przygniecie, już nie damy rady. To jest, to jest nawet autoagresja wręcz niestety tutaj. Natomiast zdrowie, pięć mieczy, karta problemów zdrowotnych związanych z ludźmi, karta zagrożenia ogólnie, czasem tutaj nawet zagrożenia takiego bezpośredniego. Jest to karta na przykład zagrożenia przez osobę agresywną, trudną, nieprzyjemną, karta osoby z nożem, po prostu, kolokwialnie mówiąc.
No i generalnie, że przez ludzi może nasze zdrowie być gorsze, czyli pilnujmy tu wszystkich szczegółów umów i jak jesteśmy traktowani, co nam dają, e, jaką terapię, jakie leki, bo, bo przez ludzi coś może być niestety nieprzyjemnego. E, tutaj zwróćmy uwagę na kwestie operacyjne, kwestie zabiegowe, e, karta jakichś nieprzyjemnych bardzo wiadomości, e, które potem mogą się okazać troszkę lżejsze, ale jednak na początku taki silny e, ładunek trochę porażki, jakiegoś, jakiegoś aspektu tutaj ostrego, bym powiedziała. Zwróćmy uwagę też na gardło, układ oddechowy, oczy, ręce. No i tutaj też możemy źle sami do siebie podchodzić. Takie bardzo silne, złe, negatywne emocje. Natomiast ostrzeżenie, siedem pucharów. Karta ta ostrzega nas przed różnego rodzaju iluzjami i trudnymi wyborami, gdzie na przykład będziemy powierzchownie podchodzić do różnych osób, ludzi, sytuacji i na przykład nie widzieć drugiego dna. Na przykład o, podoba nam się ta osoba, ale nie wiemy nic o niej, ale jest super, na pewno nic nam nie zrobi. No i jeśli podejmiemy decyzję na przykład o wyborze takiej postaci, może się okazać, że wybraliśmy puchar nie z drogimi kamieniami, a z wężami na przykład, tak? Kolokwialnie mówiąc, bo tutaj te puchary właśnie mają różne, różne niespodzianki, ale nie wszystko będzie od razu widoczne na pierwszy rzut. No i cztery puchary na podróże. Z jednej strony karta bardzo fajna, bo ona mówi, że będzie możliwość udania się w pod-, w podróż, będą jakieś nowe opcje, ale my możemy tkwić w przeszłości, a to kiedyś było fajnie, a to taniej, a to mogłam to, mogłam tamto i taka melancholia, takie zblokowanie emocjonalne, które nie oznacza, że nie możemy znaleźć dobrej oferty, bo możemy, tylko musimy sięgnąć po to i wyrwać się z apatii. Tego Wam życzę. Pozdrawiam, przechodząc dalej do osób spod znaku e, Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Już patrzymy, co tam u Was. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. W nim znajdzie się nowa kategoria związana z ostrzeżeniem. Tak? Tutaj jedna z osób, które ogląda, zasugerowała mi i bardzo dziękuję za tę wspaniałą informację. Zobaczmy w takim razie, jak ów układ się ułoży i co z niego wyniknie, jak będzie działał dla Was na przyszłość. Rycerz denarów dla singli. Osoby zajęte gwiazda, osoby szukające pracy giermek denarów, osoby mające pracę wędrowiec, aspekt finansów cztery denary, cztery puchary na gry losowe, hazardowe, seniorzy rydwan, zdróweczko pięć denarów, Aspekt ostrzeżenia, trzy buławy i e, tutaj jeśli chodzi o podróże, czy jest to dobry czas, to król denarowy. E, I tak, zaczynamy od singli, którzy mają kartę koleżeństwa. Rycerz denarów to koleżeństwo, to układy zawodowo-finansowe, to osoby, które znamy, ale z którymi łączy nas raczej dialog, zwykły dialog, jakieś układy, obowiązki, jakieś z, z, pasje ewentualnie, ale takie powierzchowne. Tak? On, on raczej z, po prostu mówi o, o tam poznawaniu się, kolegowaniu, no ale tutaj tych wzniosłych emocji może nie być romantycznych. Mamy kogoś z kolei, mamy gwiazdę, a więc spełnienie marzeń. E, przy tej karcie zawsze mówię, uważaj, o czym marzysz. E, no jedni będą marzyć o ślubie, o, o na przykład tutaj kwestii zaręczynach, o dzieciątku, bo to jest karta bycia przy nadziei, o, o, o tym, by rodzina się powiększyła, o to, żeby było szczęście w tej rodzinie. Ale niektórzy mogą na przykład marzyć o rozstaniu mimo wszystko, tak, no bo na przykład może być taka relacja uciemiężeniem. A więc tutaj no, marzenia są różne, tak jak różne będą wasze aspekty, które Was będą interesować w tej materii. Cokolwiek to będzie, jest to pozytywna wróżba. E, chcemy pracy, szukamy tej pracy, giermek denarów, to karta początku. Otrzymamy coś od początku, czyli będziemy od, od uczniaka, od takiej niskiej, <clears throat> przepraszam, od niższej pozycji zaczynać, ale ta pozycja może oznaczać potem wzrost. To nie jest tak, że będziemy cały czas tym uczniakiem. No i młode osoby nam mogą pomóc. E, mamy z kolei pracę, mamy tydzień wędrowca, beztroskiego, lekkiego wędrowca, zmiany, nowych obowiązków, jakiejś przygody ewentualnie w związku z pracą, e, lekkich stosunków, e, jakiegoś ryzykownego podchodzenia też do kwestii zawodowej. E, ruch może być też oczywiście, bo podróż służbowa także wchodzi w grę, natomiast jakieś nowe energie, nowe lekkie układy, tak, nowe umowy. Z kolei tutaj finanse cztery denary i cztery puchary na gry losowe, hazardowe. W ogóle karty blokad, tak, te finanse ciężko, szczerze mówiąc. Myślę, że ani nie powinniście podejmować zbyt wielkiego ryzyka w grach losowych, ani, ani w ogóle w finansach, chociaż teoretycznie cztery denary to przekraczanie jakichś granic, ale w ogóle generalnie będzie to ciężkie, tak? To jest raczej trzymanie się kurczowo tego, co mamy i raczej nie wychodzenie poza nawias. Tutaj gry losowe też mogą nie spełniać naszych oczekiwań. Na przykład mamy bardzo duże oczekiwania, chcemy nagłą, no dużą sumę.
No, karta mówi, że możesz wygrać, tak, ale niekoniecznie od razu tak dużo, tak, i tutaj możemy się blokować na poziomie duchowym, emocjonalnym i materialnym tak naprawdę. E, Rydwan z kolei dla seniorów mówi o ruchu, podróżach, zmiany, zmianie miejsca zamieszkania, e, przygodzie, jakiejś zmianie w waszym życiu, która będzie wymagała od was podejmowania decyzji, gdzie będziemy łączyć oczywiście umysł i serce. Natomiast generalnie dużo odwagi powinno być przy was, byście mogli pozałatwiać szybko jakieś bardzo intensywnie na natłaczające się, przydarzające wiadomości, zdarzenia, tak, bo tu dużo, dużo się będzie działo. Także jest to aspekt na przykład wiadomości z daleka, ruch, poznawanie też kogoś w oddali. Natomiast zdróweczko, pięć denarów, e, czekają Was pewnego rodzaju wydatki. No niestety, tak jakby karta wskazywała na to, że e, <coughs> przepraszam, będzie trzeba wydać po prostu, tak? Może być tak, że kupimy leki, które okażą się dosłownie za jakiś czas nie, nie te, które powinny być na przykład, bo jest zmiana, tak? I strata pieniędzy. Tutaj jest strata pieniędzy, ale też możliwe odzyskanie czegoś, tak? E, poprzez jakieś wykorzystanie tego, co mamy pod nosem, kolokwialnie mówiąc. E, natomiast tak, już patrzymy dalej, na pewno ręce, delikatność rąk, układ e, tutaj gastryczny, przemiana materii może nam sprawiać różnego rodzaju mm, trudności i jest to karta jakiegoś zblokowania, unieruchomienia. E, takiej czasowej na przykład niepełnosprawności też, e, czasowej oczywiście. E, ostrzeżenie, trzy buławy, bardzo ciekawa karta, bo jest to karta tak naprawdę dobra, ale jeżeli pytamy o ostrzeżenie, no to tutaj w tej karcie jest podróż, tak? E, może być ostrzeżenie, że na przykład zbyt daleko wybiegamy też z planami odnośnie jakiejś kwestii, a one są na przykład jeszcze niepewne. Może jednak coś jest takiego, że my myślimy, że już, już, już kubyłka u płota, jak to się mówi, już wszystko niby nagrane, już wszystko. A tu karta mówi, że te plany mogą nie do końca być zrealizowane, pomimo tego, że jakby masz w głowie jakiś plan, jakiś schemat, niby coś idzie w dobrym kierunku, no ale na ostrzeżeniu, też ostrzeżeniem może być przed relacjami z daleka, na przykład z zagranicznymi osobami, jak to się mówi, tak, z obcokrajowcami.
No i czy to dobry czas na podróże? Generalnie tak. Król denarowy mówi o jakiejś dobrej inwestycji, ale musimy tutaj konkretnie inwestować. Czyli karta mówi, że jeśli zapłacimy odpowiednią sumę i zadbamy o szczegóły umów, to będziemy zadowoleni. Też ktoś może nam przedstawić bardzo ciekawą, konkretną e, ofertę i ona będzie strzałem w dziesiątkę. Więc ja uważam, że jak najbardziej tak, będzie to dobry czas, pomimo pewnych e, ostrzeżeń. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.